Witam Was serdecznie w kolejnym filmiku. Dzisiejszy filmik będzie o moich niekosmetycznych ulubieńcach miesiąca lipca i sierpnia, więc zapraszam Was serdecznie do oglądania. Pierwszą rzeczą, którą Wam pokażę, będzie mój zegarek. Zwykły zegarek, sorry za słocze, ale przed chwilą <laughs> nagrywałam kosmetycznych ulubieńców. Zegarek, który właściwie niczym nadzwyczajnym się nie figuruje. To jest zegarek kupiony w zwykłym sklepie za paręnaście złotych. Ale coś, co mi się bardzo w nim spodobało, to to, że tutaj ma tą bransoletę na takiej gumce, taśmie, przez co dopasowywuje się i łatwo się go zdejmuje i nie boję się, że coś tam się, wiecie, zepsuje i tak dalej. A to jest zegarek taki przejściowy, ponieważ ja długo nie nosiłam zegarków i postanowiłam po prostu, że kupię sobie coś takiego, co znowu się przyzwyczaję do tego, tak? A będę miała zawsze godzinę na ręce. Ok, drugą rzeczą, a właściwie dwiema takimi samymi, to są te opaski. Ta opaska, którą mam tutaj na głowie, czarna. I druga taka sama, tylko w takie kwiaty, takie madziaje. Ona jest tutaj na druciku w środku, więc to mi się podoba, bo jak są zwykłe, na zwykły materiał, on się strasznie zsuwa i nie zawsze można to dostosować. Natomiast tutaj gdzieś, wiecie, coś Wam odstaje, tutaj coś, to się przygnie się ten drucik i można to fajnie sobie po prostu dopasować. Obydwie te opaski są z Avonu. Za dwie sztuki zapłaciłam 19,99, więc uważam, że spoko cena, a nie miałam czegoś takiego i powiem Wam, że całkiem fajnie się to sprawdza i dobrze się w miarę w tym czuję, więc mi się to bardzo podoba i właśnie odkąd je mam, to bardzo często je zakładam. Kolejne dwie rzeczy to są lakiery do paznokci. Moje ulubione, jeśli chodzi o ten okres teraz letni. Pierwszy już Wam też pokazywałam, też chyba w jakichś ulubieńcach. To jest firma Butterfly Single Electric Neons o kolorze numer 102. Wygląda on tak, jak za niego zapłaciłam 3 zł, 4. I drugi to jest Rimmel z tej serii Rita Ora, kolor 360 Bestival Blue. Myślę, że go bardzo dobrze już znacie.
I też go właśnie kupiłam. Mam parę niebieskich, ale postanowiłam jeszcze, że ten też muszę spróbować. Powiem Wam, że jestem bardzo zadowolona z racji tego, że on ma super pędzelek. Ma gruby pędzelek, bardzo dobrze się nim nakłada. Dwie warstwy wystarczają na całkowite, idealne pokrycie płytki paznokcia, więc ja jestem z tego powodu bardzo zadowolona. Ogólnie jeśli chodzi o okres letni, ja bardzo chorowałam na ten taki kolor, dalej choruję w sumie na kolor właśnie taki baby blue. I potwierdzając tą regułę, postanowiłam sobie zakupić również w bardzo podobnym kolorze, właściwie identycznym, butki. Nie będę Wam ich pokazywała bardzo z bliska z racji tego, że są praktycznie codziennie noszone i nie wyglądają zbyt wyjściowo. <laughs> No ale tak, kupiłam takie właśnie butki w Raju za 29,99 chyba, albo 39,99, nie wiem, byłam tak powiedzmy przejazdem i weszłam do tego sklepu z nudów. No i właśnie jak je zobaczyłam, to postanowiłam, że ja nie wyjdę z tego sklepu bez tych butów, więc tak właśnie to wygląda. No i słuchajcie, to by było na tyle. Tacy szybcy, krótcy ulubieńcy. Nie pokazuję Wam żadnych ciuchów ani takich rzeczy, bo raczej nosiłam naprzemiennie różne rzeczy i właściwie cały czas to samo, więc nie miałam żadnej takiej specjalnie jakiejś nowej rzeczy, którą bym musiała się pochwalić. Tak zerkam tutaj z boku, bo to jest mój kiciek. Tak? Pokażesz się? Chodź. No chodź. O. Cześć. Cześć, kiciu. Dobra, słuchajcie, kończę. Zapraszam Was na kolejny filmik i dziękuję za oglądanie. Do zobaczenia. Pa, pa!